Dzięki, Kuba, to było bardzo, bardzo ciekawe. Zabrakło mi tylko jednego. Nie było powiedziane, Marcin, nie denerwuj się, już kończę. Co się stało, bracie? Zapomniałeś? No. Ale dzięki bardzo.
Nie jest tak złośliwy jak ty.
Tak, tak. Byłem, dzięki bardzo, byłem na pewno błogosławiony.
Chodzimy w tym samym duchu, więc y, chyba wiesz, o co chodzi.
Samo duch, ten sam duch, ten samo, nie to samo ciało. Nie to samo ciało, tak.
Nie, na pewno nie.
Otwórzcie proszę Psalm dziewięćdziesiąty piąty. Psalm dziewięćdziesiąty piąty. I chciałbym przeczytać pierwsze siedem wersetów, chociaż tak naprawdę będziemy zajmować się tylko pierwszym wersetem. Psalm dziewięćdziesiąt pięć. Chodźcie, śpiewajmy Panu, wykrzykujmy radośnie skalę naszego zbawienia. Przyjdźmy przed Jego oblicze z chwałą, radośnie śpiewajmy Mu psalmy. Pan bowiem jest wielkim Bogiem i wielkim Królem nad wszystkimi bogami. W Jego rękach są głębiny ziemi i Jego są szczyty gór. Jego jest morze, bo On je uczynił i Jego ręce ukształtowały suchy ląd. Chodźcie, oddajmy pokłon i padnijmy przed Nim, klęknijmy przed Panem, naszym Stwórcą. On bowiem jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i Jego rąk. Dzisiaj, jeśli Jego głos usłyszycie. Chciałbym dzisiaj mówić ku, ku naszemu wspólnemu zachęceniu. To słowo, które jest tutaj i, i, i to słowo po prostu chodźcie. I słuchajcie, wszystko, wszystko zaczyna się od tego chodźcie. I nie tylko, nie tylko w tym psalmie zaczyna się od tego chodźcie, ale prawie, że cokolwiek chcesz zrobić w swoim życiu, żeby to coś zrobić, to co? Musimy pójść. Chodźcie, tak? Ja wiem, że wcześniej często zaczyna się coś w głowie, prawda? W głowie jest ten początek, tak? Czy, czy w sercu, ale, ale żeby to później wykonało się i żeby później zrobić, jest to chodźcie, no nie? I tylko kiedy patrzymy na przykłady biblijne, Abraham, kiedy, kiedy wychodził z ziemi swojej, tak, musiał powiedzieć do, do swojej żony Sara, Saraj, tak, i do, i do swoich sług, chodźcie. Wyobraź sobie, żeby Mojżesz nie powiedział w końcu do tego ludu, wiecie co, chodźcie może, wyjdźmy, tak, idźmy i służmy naszemu Panu, pójdźmy na trzy dni drogi, tak, i, i będziemy, będziemy Mu służyć, no nie?
Co musiał zrobić lud izraelski z Egiptu? Musiał wyjść. Było, było to, to chodźcie, tak? <clears throat> Kiedy ludy już osiedlały się powoli, plemiona, miały swoje miejsce. Juda, Juda powiedział do, do Symeona, on mówi, chodź ze mną do mojego losu, tak? Bo były ciągnięte te losy. Chodź ze mną do mojego losu i walczmy z Kananejczykami. On mówi, a później ja pójdę z tobą, aby walczyć yy, yy, z, z, na twoim lądzie, że tak powiem. Yy. Ja myślę o, o Noemi i, i Rut. Wyobraź sobie, kiedy zostałyby w tej ziemi Moabu i nie wyszły, nie poszły, albo kiedy Rut nie poszłaby na pole Boaza, aby, aby zbierać te kłosy. Jonatan pewnego razu powiedział do swojego giermka, kiedy było zagrożenie, mówi, chodźmy do tego obozu tych nieobrzezańców, mówi, wejdźmy tam. I on mówi, zobaczymy. Mówi, dla Pana nie jest trudne, żeby nas wybawić przez wielu, czy przez niewielu. Yy... Psalmiści, Nehemiasz jeszcze wcześniej, Nehemiasz mówi, chodźcie, odbudujmy mury Jeruzalemu. Psalmiści mówią, chodźcie synowie, słuchajcie mnie, chodźcie, zobaczcie dzieła Pana, chodźcie, słuchajcie wszyscy, którzy się boicie Boga, chodźcie, oddajmy pokłon i padnijmy przed Nim. I pomyśl tylko w Nowym Testamencie o wszystkich apostołach. Gdyby oni nie poszli, gdyby, gdyby ta Ewangelia nie rozeszła się, gdyby, gdyby oni, że tak powiem, nie narobili tych kroków, tak? Ja wiem, oni nie robili tego dla krokomierza, tak jak dzisiaj młodzież to robi. Adaś, nie przejmuj się, Olek, nie przejmuj się. To nie jest dla krokomierza wszystko. Jest ważniejsze coś niż, niż nabić kroki w krokomierzu, tak? Ale wyobrażasz sobie, gdyby oni nie poszli i po prostu zostali. I był chyba taki moment, że chcieli zostać, tak? Być może, ale prześladowanie w pewnym sensie wymogło to. Oni musieli pójść i oni poszli. I yy, wreszcie dochodzimy do, <clears throat> dochodzimy do, do Jezusa, tak? Chociaż ciut wcześniej nawet. Jezus powiedział, chodźcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Chodźcie, przyjdźcie i weźcie, i pijcie. On powiedział, yy, yy, Samarytanka powiedziała, chodźcie i zobaczcie tego człowieka, czy on nie powi- czy to nie jest Chrystus? Powiedział mi wszystko. Yy, a Jezus powiedział wiele razy, mówi, muszę, muszę iść tędy, musiałem przychodzić tamtędy. Yy, mówi, chodźcie, przeprawmy się na drugą stronę tego jeziora. Mam i inne miasta dookoła, gdzie muszę głosić. Yy, Biblia jest pełna tego, tego słowa chodźcie i, i w końcu dochodzimy do tego yy, jednego młodzieńca, któremu powiedział, wiesz co? Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną.
Więc to, to chodźcie jest, jest bardzo obecne i jest początkiem tego, żeby coś się stało, żeby coś się zmieniło, żeby coś, coś powstało, że tak powiem. Jezus mówi ktokolwiek. Bóg mówi ktokolwiek. Jezus powiedział ktokolwiek chce. On powiedział, moje, moja, moja łaska, mój zdrój jest duży, jest pełny, jest obfity. I on mówi, ktokolwiek chce. Przyjdźcie do mnie, mówi, wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni. Jego zaproszenie jest otwarte dla wszystkich. I czasem najprostszą rzeczą jest, jest po prostu wszystko zostawić. Zostawić sprzątanie, które masz, zostawić cerowanie, które masz. Już dzisiaj się już niespecjalnie ceruje rzeczy, ale zostawić gotowanie, dokończyć, zostawić niedomalowane paznokcie, po prostu zostawić i pójść. Ja nie mówię, żeby zostawić rzeczy, które wymagają troski i nie można zostawić, tak? Ale są rzeczy, które w oczywisty sposób możemy po prostu zostawić, nie dokończyć ich i skończyć ich w innym czasie i po prostu pójść. I ten psalmista, ten psalmista, on mówi, chodźcie, tak? I, i do jakiego pójścia ten psalmista nas zachęca? Do, do co, co mielibyśmy zrobić? Po co on mówi, chodźcie? Dlaczego mieliśmy, mielibyśmy my jako Kościół pójść, tak? I on mówi, chodźcie, śpiewajmy Panu.
Amen.
Więc to pójście, do którego zachęca psalmista, nie jest, nie jest puste. To pójście nie jest bez niczego. To pójście coś ma w sobie, coś niesie ze sobą, zawiera coś w sobie. I ono, ono nie jest puste, a śpiewanie, do którego on zachęca, namawia, wzywa, jest, jest wyrazem serca naszego. Czyż nie? On mówi, śpiewajmy. Jeśli nie było cię w środę, Kuba cytował kilka rzeczy z takiej książki, opowiadał i w tej książce było napisane o pewnym królu, który złożył zażalenie do pewnego cesarza. W drugim wieku to się działo, na chrześcijan. I jednym z, jednym z wielu rzeczy, które on napisał w tym liście do cesarza, było to, że ci chrześcijanie, była taka grupa, która miała zwyczaj codziennie rano spotykać się i odśpiewać hymn, czy psalm, tak? Hymn. Wyobrażasz sobie? Codziennie rano grupa miała taki zwyczaj, żeby odśpiewać hymn. I, i mój drogi przyjacielu, to jak żyjesz w tygodniu przez cały tydzień, będzie miało odzwierciedlenie to, jak, jak żyjesz w kościele.
To, to jak żyję przez cały swój tydzień, będzie miało wyraz jakiś, jak żyję po prostu w zborze. Jak, jak, jak śpiewam i, i, i jak, jak się, jak się raduję, jak się troszczę i, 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 i co robię, i jak rozmawiam z kim. Wszystko, wszystko ten cały tydzień, który przeżyliśmy, będzie miał swój jakiś wyraz w tym, co robię teraz. Oczywiście będą, będą ludzie, którzy czasami ukrywają, prawda, yy, starają mieć się jakąś zasłonę czy coś i nie mówię o tym, ale generalnie to, jak żyliśmy przez cały tydzień, będzie miało swój wyraz yy, po prostu w kościele, kiedy przyjdziemy i jesteśmy razem. I, i czasami ta cisza, którą mamy w środę, kiedy jest okazja do podzielenia się jakimś błogosławieństwem, albo czasami ta cisza, która panuje przed wieczerzą, czy, czy nie jest po prostu wyrazem naszego serca i wyrazem tego, co, co przeżyliśmy albo nie przeżyliśmy przez cały tydzień? Więc yy, to zbudzenie się rano i wiecie, a, przeciągnięcie się czy, czy ziewnięcie czasem może być niewystarczające po prostu. Yy, może się okazać, że, że to jest ciut yy, za mało, aby, aby przygotować się na nabożeństwo. I o ile zdążysz może rano, kiedy wstaniesz, przygotować swoją bluzkę czy spodnie, pytanie jest, czy, czy zdążysz odpowiednio przygotować swoje serce. Są rzeczy, które nie wymagają dużo przygotowania i są proste, ale są rzeczy, które trudniej jest przygotować. Więc pytanie jest, czy, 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 czy wstając po prostu przed samym nabożeństwem dasz radę przygotować swoje serce odpowiednio. Hmm? I w psalmach y, zobaczymy to, jak y, kiedy, kiedy psalmiści opisują to, co się działo, y, kiedy mieli okazję pójść do świątyni, widzimy, jakie to było nacechowane emocjami. Y, to było nacechowane radością, to było nacechowane czymś bardzo wyjątkowym, czymś, na co czekali i chcieli i, i, i jakby gotowali się, tak, żeby pójść i mówią, i tylko przeczytaj psalmy, tak? Wiem, że są różne psalmy, ale te psalmy, które mówią o tym, o tym pójściu do świątyni, jak bardzo one były nacechowane czymś i jak bardzo można, można czuć, że to serce tych, tych ludzi było przygotowane, było gotowe, chętne, było ochocze, było radosne. No na pewno tak. Z drugiej strony może czasami wstać choćby rano, w niedzielę, rano, rano mam na myśli i, i spróbować przygotować yy, swoje serce. Z jednej strony życie, życie z Bogiem jest wolnością, Z drugiej strony niektórzy ludzie widzą to jako listę różnych zasad, ale rzeczywiście jest wolnością. Życie w Jezusie Chrystusie jest dla nas wolnością, ale jest taką wolnością, gdzie nasze serce powinno być odpowiednio nastawione. Jest taką wolnością, w której nasze, w której nasze serce powinno być odpowiednio mm, przygotowane. I, i Paweł powiedział przecież, tak? Y, wszystko mi wolno, mówi, ale nie wszystko jest pożyteczne. I każdy z nas y, chyba dobrze wie, o co w tym chodzi. I o jakim, o jakim w takim razie nastawieniu serca y, mówi, mówi psalmista. Tak? I co jest, jest napisane? On mówi, chodźcie, śpiewajmy Panu, wykrzykujmy jak? Psalm dziewięćdziesiąty piąty. Wykrzykujmy radośnie. Radośnie, tak? Psalmista, psalmista chce, chce zachęcić wszystkich, żeby przyszli z czymś, żeby nie było puste i żeby było radosne. I, i to, czy to będzie radosne, słuchajcie, to wszystko zależy od tego, jak żyjemy w ciągu tygodnia. Bardzo dużo to zależy, jak minął cały nasz tydzień. I troszeczkę więcej o przygotowaniu naszego serca. Bardzo często jest to, jest to coś związane z grzechem. Jeśli wyznaj swój grzech, miej, miej czas przed Bogiem osobisty, kiedy, kiedy wyznasz swój grzech. Zajrzyj do tego serca. Sprawdź to serce. Zobacz, zobacz, co w nim nie gra. Przyznaj to, to coś, co jest nie tak. Ja wiem, jaki jestem ja, ja wiem, jaki jesteście wy i prawdopodobnie jest taki nasz naród. Ciężko, ciężko jest przyznawać się. Ciężko nam jest przyznać się do czegoś. Ale nie sztuką jest ukryć coś, ale sztuką jest przyznać się. Yy, oglądam, oglądam gdzieś tam sporo takich różnych podróżach po różnych krajach i, i kiedy, kiedy tylko po prostu w krajach na wschodzie yy, tubylcy, że tak powiem, widzą turystę i tak dalej, tak? Myślę, że na wszystkim można oszukać go. Po prostu ceny się zmieniają, wszystko się zmienia, byle tylko oszukać, byle wziąć więcej. I, i po prostu nie wierzę, jak na to patrzę, tak? Nawet jak człowiek zna już ich język, widzi, że jest obcy i tak po prostu cena jest inna, cena jest wyższa, cena jest zawyżona. Tak trudno przyznać się czasami do tego, yy, Do, do czego powinniśmy się przyznać, no nie? Czasami, czasami może to nasze serce potrzebuje pojednania z kimś. Czasami, czasami to nasze serce yy, potrzebuje tego, żeby porozmawiać z kimś, bo, bo jest coś nie tak z dwóch stron. Yy, czasami to, to serce potrzebuje, ty sam wiesz czego, może po prostu czasami czasu z samym Bogiem. Po prostu czasu yy, ze Słowem Bożym. Ale niech to serce, niech to twoje serce będzie, będzie przygotowane, będzie gotowe. I, i pomyśl o tym w ciągu, w ciągu całego twojego tygodnia. Proszę cię. I zobacz, jaka może być różnica. Mm. I z jakiego powodu psalmista chce to robić? Dlaczego on chce, on chce, mówi chodźcie, mówi śpiewajmy naszemu Panu. Dlaczego on to chce robić w taki sposób? Dlaczego on to chce robić radośnie? I zanim odpowiem na to pytanie, dlaczego on chce robić to radośnie, zanim to zobaczymy, moje pytanie jest, czy jest jakiś konkretny powód, który musimy mieć, aby pójść i śpiewać Bogu radośnie? Czy naprawdę musi być jakiś powód, dla którego będziemy śpiewać radośnie yy, tylko wtedy, bo Bóg zrobi coś bardzo wyjątkowego i osobistego w naszym życiu? Czy tylko wtedy będzie godny tego, kiedy, kiedy coś akurat stało się takiego, kiedy akurat wysłuchał jakiejś naszej modlitwy? Czy tylko wtedy naprawdę Bóg będzie godny chwały, żeby śpiewać Mu radośnie i, i pójść wspólnie i razem to zrobić? Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że nie. Więc czy jest potrzebny do tego powód, coś takiego wyjątkowego, co musiało się stać w ostatnim tygodniu, żebyś zrobił to teraz tak, jak ten psalmista zachęca? Absolutnie nie. Ale on mówi, on mówi dlaczego. On mówi tak, chodźcie, śpiewajmy Panu, wykrzykujmy radośnie. I on mówi, skalę naszego zbawienia. Skalę naszego zbawienia. Bądź przekonany, że Jezus Chrystus jest tą twoją skałą. Bądź przekonany, że Jezus Chrystus jest twoim Zbawicielem. Bądź przekonany, że Jezus Chrystus jest twoim Bogiem. Bądź przekonany, że On dał życie za ciebie na krzyżu Golgoty. Bądź przekonany o tym, że On jako jedyny łagodzi ten grzech i zmywa ten grzech. I bądź przekonany, że On jako jedyny prowadzi cię od życia przez życie do śmierci i jeszcze dalej do wieczności. Bądź przekonany, że ten Bóg jako jedyny to robi. I śpiewaj temu Bogu. Nie śpiewaj obcym Bogom. Bądź przekonany, że Jezus Chrystus jest twoim Bogiem. Nie wznoś chwały innym Bogom. Wiesz, jak niebezpieczne to jest?
Można, można pójść do różnych grup religijnych, do różnych ludzi i, i nie wiem, że tak można powiedzieć, mimochodem zaśpiewać coś komuś na chwałę, wywyższyć kogoś, klękać przed kimś i tak dalej. Bądź ostrożny, bądź, bądź świadomy i bądź ostrożny jednocześnie, komu śpiewasz na chwałę. Dlatego, że Bóg jest Bogiem zazdrosnym. Szuka ciebie i szuka chwały tylko i wyłącznie dla siebie samego. Nie bądź pewny, że należysz do tego Boga. I tak jak psalmista powiedział, powód, dla którego on to będzie robił, będzie to, że on jest skałą mojego zbawienia. Jest coś, co jest moje, jest coś, co jest pewne. I o ile psalmista mówi o tym pójściu do, do świątyni, o tyle nasze dzisiaj święte zgromadzenie to po prostu Kościół. I słuchaj, nie jest to jednoosobowe śpiewanie. Nie jest to jednoosobowe, radosne śpiewanie, ale, ale jest to, jest to, jest to wspólne wychwalanie i to jest wspólne śpiewanie i jest to wspólne radowanie się i, i jest to, jak, jak po prostu sama nazwa mówi, Kościół, jest to więcej, tak? Więcej niż jedna osoba. Jest to grupa ludzi, więc przyjdź wcześniej przed Jego tron osobiście, przygotuj swoje serce i, i przyjdź później do społeczności, bądź w społeczności i śpiewaj Mu radośnie i wychwalaj Go radośnie. I ja wiem, czasami, czasami w społecznościach, w kościołach są ludzie, za którymi nie przepadamy. Czasami wydaje nam się, że inni ludzie są większymi grzesznikami. Być może tak jest. Ale, ale bierz pod uwagę, że Kościół nie jest o tobie również. Bierz pod uwagę, że Kościół jest o Jezusie Chrystusie. I Bóg zdecydował dać życie w taki sposób i za takich ludzi. I, i, i często jest tak, że blokuje nas to w jakiś sposób i przeszkadza nam. I sam wiem po sobie, jak to, jak to bywa czasami, ale patrzę na, z drugiej strony patrzę na Izrael i kiedy myślę o Izraelu, z jednej strony tak, odróżniał się od innych narodów, które były dookoła, ale z drugiej strony tam nie brakowało bałwochwalców. Nie brakowało ludzi, którzy klękali przed posągami. Nie brakowało ludzi, którzy składali ofiary. Nie brakowało ludzi, którzy nosili różnych bożków i tak dalej. I, i, i ja nie zachęcam do tego absolutnie, ale psalmista mówi: chodźcie i śpiewajmy Panu radośnie i wykrzykujmy Bogu skalę naszego zbawienia. Mm. Ja chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj, żebyś był z nami jako jedno.
Bez względu na to, czy jesteś krótko z nami, Brian, bez względu na to, czy jesteś z nami, Karol, długo, ja chcę, żebyś wiedział i, i, i wiedział i jednocześnie czuł, że jesteśmy jedno. Jesteśmy jednym. Nie jesteśmy rozdzieleni i nie jesteśmy, yy, nie jesteśmy podzieleni, ale jesteśmy jako jedno. I chciałbym, żebyś wiedział, że jesteś naszą częścią. Nie jesteś lepszy czy gorszy, jesteś częścią, jesteś z nami i jesteśmy jedno tutaj w Kościele. I dlaczego to? Dlaczego, dlaczego miałoby to być ważne, że jest, że jest więcej, albo że wszyscy jesteśmy jedno, jesteśmy jedną całością? Otwórz ze mną jeden inny fragment. Pierwsza Kronik, siódmy rozdział. Pierwsza Kronik siedem. Pierwsza Kronik siedem i przeczytam trzy pierwsze wersety. No, raczej nie. Druga Kronik, bardzo przepraszam. Druga Kronik siedem. Trzy pierwsze wersety. To jest, to jest czas, kiedy powstała świątynia w Izraelu, tak? Ta świątynia, którą zbudował Salomon. I, i to jest ten czas, kiedy Salomon modlił się i cała jego modlitwa już minęła teraz. I jest powiedziane w siódmym rozdziale tak. A gdy Salomon skończył się modlić, spadł z nieba ogień i pochłonął całe opalenie oraz pozostałe ofiary, a chwała Pana wypełniła ten dom. I kapłani nie mogli wejść do domu Pana, bo chwała Pana napełniła dom Pana. Wszyscy synowie Izraela, widząc spadający ogień i chwałę Pana nad domem, upadli twarzą do ziemi na posadzkę, oddali pokłon Panu i chwalili Go, mówiąc, bo jest dobry, bo na wieki trwa Jego miłosierdzie. I to jest, to jest ten obraz, że byli wszyscy ludzie tam zgromadzeni. Wszyscy przyszli na to wydarzenie. Było wielkie, było ważne. I, i kiedy, kiedy oni byli wszyscy i kiedy y, zostało dzieło ukończone i kiedy Salomon miał modlitwę, co się stało? Nagle chwała Pana wypełniła to miejsce. Y, kiedy, kiedy widzimy ten obraz chwały Pana w Starym Testamencie, widzimy, że, że kapłani nie mogli ustać w jednym miejscu. Ktoś upadł po prostu i nie mógł się ruszyć. Wszystko, co było związane z chwałą Pana, z obecnością samego Boga, było tak wielkie i takie namaszczone i takie potężne, Że ludzie, yy, ludzie po prostu czasami nie mogli yy, napatrzeć się, czy nadziwić, wyjść ze zdumienia. I, i odnoszę to w takim sensie do nas, jako do Kościoła, w takim sensie, kiedy jesteśmy wszyscy. Tak jak oni stali przed tą świątynią wszyscy, cały lud był zgromadzony, tak samo kiedy przychodzimy wszyscy i jesteśmy razem, i jesteśmy jako jedno, jest coś bardzo wyjątkowego. I jeszcze kiedy przychodzimy wszyscy razem i, i śpiewamy naszemu Bogu i przychodzimy radośnie i wykrzykujemy, wykrzykujemy z radością serca, to, słuchaj mój drogi przyjacielu, to sprawia różnicę. Więc jak przyjdziesz, drogi przyjacielu, w przyszłym tygodniu? Z jakim nastawieniem serca? I tak, tak jak je przygotujesz, taka chwała popłynie od nas dla Jezusa Chrystusa. Amen.